Sponsorem generalnym Nowotarskiego Klubu Piłkarskiego Podhale jest firma Wojas. Sponsorem głównym miasto Nowy Targ. Ponadto wspierają nas stacja paliw Circle K Władysława Halczaka przy ulicy Jana Pawła, Bank Spółdzielczy Ziem Górskich Karpatia, firma Janas, Hotel Resort Pieniny, Hotel Ibis Styles Nowy Targ, Yamako, KSM, Almedica, M-Hurt, Betclic oraz Powiat Nowotarski.
W bramce numer 1 Maciej Styrczula, dalej 2 Krzysztof Salak, 3 Roman Mirośnik, 7 Łukasz Seweryn. Warszawa w następującym zestawieniu w bramce numer 1 Jakub Zieliński, dalej 3 Wiktor Karolak, 4 Adam Mesjasz, numerem 5 sporo osób oczekujących na wejście, teraz dośrodkowanie w pole karne. W tym pojedynczym meczu, pamiętajmy, uwaga, teraz dobry wyrzut z autu, Rubiś zagranie pole karne i to jest 1-0! Uwaga, próba strzału, także Adam Ryczkowski, Podhale znowu ma piłkę, jest uderzenie. Jest próba strzału. Dolak, uwaga, zagrana ta piłka, jest szansa dla drużyny Legii. Marcinho, dobra wrzutka, Giel szuka piłki! Pole karne, jest ładna kombinacja, uwaga, strzał! Legii nie zdołał uderzyć. Jeszcze raz Sarubi, Olewiński, miękka wrzutka, zamieszanie. Mesjasz jeszcze przed szesnastką Seweryn, uderzenie znaką. Szansa dla drużyny wojskowej, dośrodkowanie w pole karne, zamieszanie, Mesjasz! 1-1! Adam Mesjasz i... Dośrodkowanie, próba wręcz zakręcenia tej piłki, ale znowu centra Mesjasz, ale on dzisiaj gra głową, no Choty, jest Purcha, jest uderzenie z dystansem. Jeszcze przejmuje piłkę Możdżeń, ależ było blisko. Dobrze zapowiada się ta akcja, Marcinho jest już w polu karnym, Marcinho, Marcinho! Wracamy na pierwszą część dogrywki w finałowym meczu barażowym o Betclic drugą ligę. Jak na razie po 90 minutach NKP Podhale remisuje 1-1 z Legią, ale to jest fantastyczny początek! Mateusz Niedziałkowski, 12 sekunda i Górale obejmują prowadzenie po raz kolejny w tym meczu. Zobaczmy, Żewłakow i pięknie piąskuje dobrej drużyna z Nowego Targu, a może będzie w lepszej. Nader udane w obecnych okolicznościach, bo jesteśmy przecież w stolicy Podhala, znanej przede wszystkim z hokeja na lodzie. Ryczkowski gol! 2-2, a więc Legia wyrównuje!
Był czujny. Teraz Burkiewicz, miękka wrzutka, nieprzyjemna piłka! Czy tam nie było zagrania ręką? Niedziałkowski! Co tam się dzieje? No i teraz Ryczkowski czy Styrczula? Zaczynamy! Pierwszy strzał z jedenastki. Ryczkowski! To jest 1-0 dla Legii. On czy Michota? Michota! 1-1! Jak będzie tym razem? Czy wyprowadzi swój zespół na prowadzenie w konkursie jedenastek? Lewa noga, Mesjasz! Ależ mocno! Jest oczywiście pod presją. Salak. Salak i broni Jakub Zieliński! Znowu lewa noga, on czy też Styrczula? Pchełka broni Styrczula! Broni Styrczula! Gęsta atmosfera, wielkie emocje, oczekiwanie, co zrobi Bartłomiej Purcha, on czy Zieliński, od razu podchodzi. Purcha! Trafia! 2-2! Jakub Jędryka, on także może zaraz być zatrzymany! I Jędryka! Jest interwencja Styrczuli! I on musi zachować stalowe nerwy. Naprzeciw niego jego rówieśnik, także z rocznika 2008. Burkiewicz czy Zieliński? Burkiewicz! 3-2 dla Podhala! Możdżeń czy Styrczula? Możdżeń! Jest bramka! I jeszcze przedłuża szansę Legii. Być może ostatni rzut karny tej serii jedenastek. Marcinho! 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 Podhale! W finale baraży! Podhale Nowy Targ wygrywa z Legią 2 Warszawa i awansuje do finału baraży.
Sponsorem generalnym Nowotarskiego Klubu Piłkarskiego Podhale jest firma Wojas. Sponsorem głównym miasto Nowy Targ. Ponadto wspierają nas stacja paliw Circle K Władysława Halczaka przy ulicy Jana Pawła, Bank Spółdzielczy Ziem Górskich Karpatia, firma Janas, Hotel Resort Pieniny, Hotel Ibis Styles Nowy Targ, Yamako, KSM, Almedica, M-Hurt, Betclic oraz Powiat Nowotarski.